Dobry dzień, obywatelki i obywatele Królewca. Dla Was od znaku program Kwadrans dla Królewca. piętnaście minut z ludźmi, którzy walczą o wasze prawa. Ja jestem Nikołaj Malskij, a dzisiejszym moim gościem jest Timoteuš Smetona, członek Zarządu Związków Niezależnych Aktywistów Królewca, prezes Ruchu Odrodzenia Świadomości Pruskiej, nauczyciel historii w szkole średniej w Krasnoznamieńsku, choć ma też kilka innych zajęć. Witam pana.
Witam serdecznie, witam pana, witam państwa.
Mhm. Ma pan bardzo interesujący rodowód. W końcu pana pradziadkiem jest Antanas Smetona, przed drugą wojną światową prezydent Republiki Litewskiej. Pana stryjem natomiast jest znany wykładowca na naszej w zasadzie jedynej, <laughs> ale jakże najważniejszej uniwersytecie Mikstera Smetona. I ciekawym faktem jest też to, że przez dziesięć lat po urodzeniu żył pan w Ameryce. Czy pamięta pan coś z tego okresu?
Tak, oczywiście, oczywiście, że pamiętam bardzo wiele z tego okresu. No, tak naprawdę całe dzieciństwo spędziłem w Stanach Zjednoczonych. Na pewno pamiętam to, że mam zdecydowanie porównanie systemu kapitalistycznego z systemem komunistycznym i bez wątpienia ten kapitalistyczny, nie ma co ukrywać, jest po prostu lepszy, ale zdecydowałem się tu przeprowadzić po to, żeby niejako wrócić na ziemię swoich przodków i żeby budować tu też system, który będzie bardziej odpowiedni dla ludzi, będzie dla nich po prostu lepszy.
Mhm. Właśnie, bo pan e, swoimi rodzicami tam jednak zdecydowali się na zamieszkanie na tym obszarze Królewca, tym bliskim, e, tym historycznym, e, takim rodzinnym stronom. I z tym regionem związał pan swoje życie. E, ale właśnie tak, jak się panu e, żyje w Związku Radzieckim, w tej masz, naszej małej ojczyźnie Królewca, e, jak to życie skłoniło pana do działalności opozycyjnej?
Mm, wie pan co, myślę, że żyje mi się całkiem przyzwoicie. Y, jako nauczyciel na wsi jestem, mam wrażenie, osobą bardzo szanowaną przez lokalną społeczność, która też jest bardzo mała. Życie na królewieckiej wsi jest naprawdę spokojne i jest to coś, co na pewno jest ciekawą odmianą w porównaniu do życia na przedmieściach Filadelfii w Stanach Zjednoczonych. W miejscowości swoją drogą King of Prussia miałem przyjemność mieszkać, a teraz w Królewcu w Prusach.
Nazwa taka, taka symboliczna. <laughs>
A teraz w regionie, w Królewcu, w Prusach. Także jest to coś to jest też, też na pewno zabawnego w moim życiorysie. Natomiast co mnie skłoniło do działalności politycznej? Myślę, że szczególnie mój wuj, Mikstaras Smetona, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam, no i też wcześniej Autanas Smetona, mój pradziadek. Myślę, że właśnie to u nas to takie rodzinne bardzo, ta działalność polityczna. Więc myślę, że to mnie głównie skłoniło.
Właśnie. I żeby to, żeby się zaangażować w to, e, między innymi dołączył pan do dość znaczącej i, i ważnej organizacji, jaką jest e, Znak. E, bardzo teraz e, dobrze znana e, organizacja całemu Królewcowi, e, w przykładzie ostatnich strajków. E, jak e, pan jako osoba, członek zarządu tej organizacji e, Znaku, która tam działa na rzecz wszystkich obywateli, e, jak się panu e, działa e, w tym ruchu?
Bardzo dobrze, mamy pozytywne relacje. Myślę, że ze wszystkimi stronnictwami Znaku. Nikogo nie staramy się nie odstawiać na boczny tor. Rośpie z partią, co prawda centroprawicową, ale też często skręcamy w kierunku centrum. Na pewno nie dążymy do żadnych podziałów. Praca, jeśli to tak można nazwać, w Znaku jest jakąś znaczącą częścią obecnie mojej działalności publicznej, więc myślę, że nie mam żadnych problemów tutaj z komunikacją w Znaku, wszystko przebiega prawidłowo. Jest to po prostu organizacja, która walczy każdego dnia o lepszy Królewiec dla nas wszystkich, więc ja dogaduję się dobrze ze wszystkimi stronnictwami Znaku i mamy ze wszystkimi, ze wszystkimi dobre, dobre relacje. I jesteśmy oczywiście otwarci na budowanie koalicji tak naprawdę z każdym ze stronnictw Znaku już po wyborach, bo głęboko wierzę w to, że y, będziemy w stanie y, zbudować rząd przeciw komunistom.
Mhm, хорошо. Ale to właśnie tak e, konkretnie porozmawiajmy o tej pana partii, do której pan tak trochę nawiązywał e, między słowami. E, ruchu Odrodzenia Świadomości Pruskiej, nazwa dość tajemnicza. E, jakie fundamentalne wartości przyświecają e, tej partii?
Nasze fundamentalne wartości to przede wszystkim sprawiedliwość historyczna. Otóż na ziemiach Królewca, jeszcze zanim przyszła tu jakiekolwiek państwo w postaci zakonu krzyżackiego, żyli rdzenni mieszkańcy tych ziem, o których, których pamięć chcemy jako R O Ś P niejako kultywować. Jesteśmy też partią o profilu konserwatywnym, natomiast ten konserwatyzm można w różny sposób, myślę, interpretować. Tu jest to częściowo konserwatyzm społeczny, ale on jest akurat zdecydowanie bardziej umiarkowany. Bardziej chodzi tutaj właśnie o nasze przywiązanie do, do, do tej ziemi, do naszego narodu, do naszych tradycji, które wywodzą się z bardzo, z bardzo dawna. Stąd też ekologizm znajduje się w naszych poglądach. Chcemy dbać każdego dnia o naszą ziemię, nasze lasy, nasze pola, ale też oczywiście nasze, nasze miasta, ponieważ nasza ziemia jest niejako naszą ostoją. Bez tej ziemi nie bylibyśmy w stanie budować niczego innego. Stąd też wywodzi się, jak już mówiłem, sprawiedliwość historyczna, ponieważ na tej ziemi żyli rdzenni Prusowie, do których tradycji nawiązujemy. Jednocześnie jesteśmy też partią chrześcijańsko-demokratyczną, ponieważ większość naszych członków to chrześcijanie. Ale właśnie chcemy łączyć klasy społeczne, chcemy łączyć ludzi, więc mamy w swojej partii zarówno chrześcijan, jak i rodzimowierców, ponieważ wierzymy, że bez względu na to, jakiego jesteśmy wyznania, możemy walczyć o to, żeby jednoczyć nasz naród, a dobrym sposobem, żeby go zjednoczyć, dobrym punktem odniesienia są tradycje dawnych mieszkańców tych ziem, czyli rdzennych Prusów. Jesteśmy także za edukacyjnym interwencjonizmem. Chodzi tutaj o to, że po prostu zastanawiam się, jak najprościej to wytłumaczyć, ale myślę, że po prostu jesteśmy zwolennikami skrajnie, można by powiedzieć, państwowej edukacji, ale w sposób rozsądny, a nie w taki to, jak robią to komuniści. Jesteśmy za tym, żeby państwo interweniowało w edukację, kontrolowało tę edukację, ale prowadziło ją mądrze, żeby zrobiło mądrzejszy program edukacji, żeby szło z duchem czasu. Zobaczymy, jakie będą trendy za dziesięć dwadzieścia lat. Chcemy się do tego wszystkiego dostosowywać i wprowadzać to w naszych szkołach. Chcemy też wprowadzać różne najróżniejsze programy w szkołach. Chcemy wprowadzić naukę języka pruskiego, tudzież prusyckiego w naszej szkole, w naszych szkołach. Chcemy wprowadzić darmowe obiady dla uczniów. Chcemy wprowadzić różne inne rzeczy, które pomogą naszym uczniom w poznawaniu historii naszych ziem. Myślę, że tutaj dobrym przykładem może być zwiększenia godzin nauki historii i, naucze-, i nauczanie w końcu historii taką, jaką ona jest. Jak sam jako nauczyciel historii doskonale wiem, że niestety w naszym państwie tak się nie dzieje obecnie. Po prostu historia jest w wielu miejscach zakłamywana, a my przez naszą ogromną interwencję w edukacji możemy zapewnić, że już przez pierwsze sto dni rządów znaku zmienimy bardzo dużo w edukacji. To będzie nasz główny punkt programu i mam nadzieję, że tutaj inne stronnictwa znakowe nie stawią nam opozycji i będziemy mogli przejąć Ministerstwo Edukacji i zrobić bardzo duże reformy. W dodatku mam, ja jestem nauczycielem historii, zresztą panu jest to też również bliski bardzo temat, bo przecież jest pan wciąż studentem historii, zresztą razem studiowaliśmy. Ja na, na starszym roku niż pan, ale bardzo dobrze już mieliśmy się okazję poznać na studiach, także wie pan, jak ważnym tematem jest to, żeby nauczać naszych, y, naszych y, uczniów historii taką, jaką ona jest.
Zgadza się.
Kolejnym naszym poglądem jest społeczna gospodarka rynkowa. Po prostu uważamy, że kapitalizm to bardzo dobry ustrój, dużo lepszy od mm, socjalizmu, komunizmu, ale ma też swoje wady, dlatego musimy chronić tych, którym czasem brakuje pieniędzy, środków na życie. Wierzymy po prostu w to, że każdy człowiek ma prawo do godnego bytu, ale nie tak jak widzą to komuniści, że każdy musi być równy. W związku z tym chcemy jak najbardziej pozwolić w końcu naszym obywatelom na tworzenie prywatnych biznesów, na zakładanie przedsiębiorstw, na gromadzenie majątku w taki sposób, w jaki oni będą chcieli. Nie chcemy do końca, nie chcemy w żaden sposób de facto regulować rynku, chcemy po prostu, żeby ludzie mogli żyć godnie, nawet jeśli nie mają predyspozycji finansowych do tego. W związku z czym jesteśmy za różnymi zasiłkami państwowymi, ale nie za regulacją rynku. Dlatego można powiedzieć, że jednocześnie jesteśmy kapitalistyczni, ale również chcemy chronić najbiedniejszych. Ostatnim z naszych poglądów jest Big Tent. Yy, teoria wielkiego namiotu tak zwana. Chodzi w skrócie po prostu o to, że w naszej partii są osoby o różnych poglądach, nie zawsze zbieżnych w stu procentach z oficjalnymi poglądami partii, ale łączą nas różne idee, jak na przykład idea łączenia klas społecznych, idea łączenia narodów, budowa narodu królewieckiego.
Chronienie tradycji dawnych mieszkańców tych ziem i wsłuchiwanie się w głos wszystkich obywateli Królewca. To są wartości, które łączą nas nawet bardziej niż to wszystko, co jest napisane w naszych poglądach. To tyle co do naszych poglądów.
Spasibo bardzo za to bardzo szczegółowe oraz dokładne wytłumaczenie, czym jest R O Ś P. E, tutaj uwaga, bardzo podobne okresie e, właśnie studiowaliśmy, dlatego miło było mi pana poznać. Miałem okazję e, poznawać tą e, historię Prus, no nie do końca legalną e, z punktu widzenia Związku Radzieckiego. Dlatego dostrzegam również e, powiedzmy pewne e, ciekawe e, znaczenia również w kontekście budowania e, przyszłości naszego narodu, budowania właśnie tej edukacji, e, budowania tego, czym ma być królewiec, e, królewiec, który nie jest e, tym, co narzuca nam Moskwa, a tym, co może, może mieć własnego w swojej kulturze. Dobrze, zostało nam niewiele czasu, um, ale tak jeszcze na koniec zapytam e, odnośnie pana codzienności, bo na co dzień jest pan nauczycielem, może pomagającym żonie w pracy nawet i wspiera pan szwagra w żniwach. Jak to jest z tymi codziennymi zajęciami, że pan ma nadal tyle czasu? Tak krótko może jeszcze.
No, wie pan co, jakoś sobie, jakoś sobie zdecydowanie radzę. Żonie pomagam okazjonalnie, natomiast zdarza się, że pomogę jej w jej sklepiku, w związku z czym wiem, jak wygląda świat przeciętnego pracownika, przeciętnego robotnika. A jeśli chodzi o żniwa, to żniwa, jak wszyscy wiedzą, odbywają się w wakacje, no a jako nauczyciel, jak również myślę, że wszyscy wiedzą, w wakacje mam czas wolny, więc starałem się też poznać, jak działa praca rolnika. A jak już mówiłem, R O Ś P chce ujednoczyć trzy klasy społeczne: inteligencję, chłopów i robotników. W związku z tym jako prezes stwierdziłem, że muszę poznać świat każdej z tych klas. I myślę, że to tak po prostu stricte łączy się z naszymi ideami.
I właśnie tym akcentem e, kończymy. Большое спасибо panu. Ja byłem Nikołaj Malskij, to był kwadrans dla Królewca, a z nami był dzisiaj pan e, Timoteuš Smetona.
Spasiba, dziękuję, danke.